Chrystusa Pana naszego. Usiądźmy, pierwsze ogłoszenia misyjne.
W drugiej agendzie ogłoszenia, ale to, co pamiętam, powiem. Teraz po mszy świętej spotkanie z młodzieżą tutaj w kościele. I jak zauważyliście, że Ewangeliarz jest tak jak w niedzielę, w uroczystości. To jest bardzo ważne miejsce podczas misji, gdzie bardzo ważne miejsce podczas misji, gdzie znajduje się Słowo Boga. I zapraszam Was, bo widzimy przy nim kwiaty, to jest też znak. Kwiaty to jest znak Edenu, raju. Tam, gdzie człowiek stracił godność, przy Słowie może ją odnaleźć. Dlatego ono nie jest tak po prostu wystawione. Można też podchodzić, dotykać go, modlić się, prosić: Panie, daj mi słowo. Szczególnie zapraszam tych, którzy z różnych powodów, których życie doświadczyło i nie mogą przystępować do sakramentów. Sobór Watykański II naucza, że Słowo Boga ma taką samą cześć jak Najświętszy Sakrament. Czyli to jest też, jeżeli wierzymy, że to jest Chrystus, że to jest Jego Słowo, to podchodzimy do Niego delikatnie. Panie, uzdrów. Tak jak kobieta, która nie miała prawa znaleźć się w tłumie, bo była chora, nie mogła nikogo dotknąć. Ale podchodzi, jeżeli tylko dotknę kraju Jego płaszczu, będę zdrowa. Tego też zapraszam Was w ciągu tych misji świętych, nie? Podchodzić do Chrystusa, rozmawiać z Nim, dotykać Go. Można dwie, trzy osoby razem z boku, obok. Nie patrz, nie zwracaj uwagi na nikogo.
Jeżeli będziemy się kogoś wstydzić, to możemy tak ze swoim wstydem obok Królestwa Bożego przejść. Nie? Bo się wstydzę, co pomyślą. A niech myśli. Tak, niech myśli. Co chce, myśli. Nie? To jest mój interes z Chrystusem. Normalny, adekwatny człowiek, zdrowy chrześcijanin nic nie pomyśli. Na odwrót będzie jeszcze za tą siostrę czy brata modlił się. Tak. Także to jest bardzo ważne miejsce. To jest głos Chrystusa. To jest kraj Jego płaszczu, który można dotykać, z którym można rozmawiać. Drugie, każdemu na sercu kładę, macie z chrztu obowiązek. Kto nie jest ochrzczony w kościele tutaj? Jest ktoś nieochrzczony? Nie ma. Czyli masz obowiązek ewangelizować, przekazywać Chrystusa dalej. Chrzest daje misję proroka. Czyli kładę wam bardzo, bardzo na sercu, będziemy cały czas o tym mówili, przyprowadzić jedną osobę niewierzącą, powiedzieć, że Bóg ją kocha, że czeka. Nie wiem dlaczego, ale czeka na ciebie. To jest bardzo ważne. Tak bardzo. Dlatego, że te misje to dla całej parafii, dla tych, których nie ma. Zapytać, dlaczego ich nie ma, czemu nie ma, co się stało. Też zapraszam was, żeby jutro, szczególnie bo sobota, nasze prace, czy tam ktoś do fryzjera pójdzie, do marketu pójdzie, w domu sprzątanie, wszystkie te nasze czynności codzienne, czy praca po domu, zamiatanie, sprzątanie, nie wiem co, tutaj pomóc w kościele. Proszę was, niech to będzie wasza modlitwa i rano ofiaruję Tobie, Panie, ten dzień, wszystko, co będę robić w intencji misji, szczególnie tych, których nie ma w kościele. Też, żeby część swojego życia, owoc swojego życia ofiarować w tej intencji. Tak? Bo Bóg przychodzi, Bóg jest Bogiem rzeczy niemożliwych. Może zrobić z niczego tak, życie. Spowiedź. Spowiedzi nie będziemy mieli aż do czwartku misyjnego. Czyli Bóg chce rozgrzać nas. Tak jak nikt W kuźni nie wali młotem po zimnym żelazo, tak? Tak, nikt nie wali, to tak samo Bóg nie chce w nas rzucać mięsem, wymagać od nas czegoś, póki jeszcze nie rozgrzeje naszego serca, nie roztopi go. I dlatego Słowo Boga, wszystko, co będziemy robili w tym czasie, będzie prowadziło nas do spowiedzi. Może ktoś z was ma pewne rany, o których nawet nie wie i nie wie, dlaczego w życiu dzieje się tak, a nie inaczej. I Bóg to pokaże i można będzie to uroczyście w spowiedzi oddać Bogu. Tak. Zabierz to, zabierz to. Tak. No na razie chyba tyle, tak? Tak. Teraz Boże błogosławieństwo po spotkanie z młodzieżą.